Zdarzyły nam się zapytania od nowych klientów. Proszę pokazać jakąś formę przez Was zrobioną w środku. Wtedy bierzemy pierwszą lepszą formę z produkcji i nagrywamy wideo klientowi. Tutaj pokażemy Wam, jak nasze formy wyglądają w środku. Na wideo formy wtryskowe na dwa nadkola do samochodów ciężarowych. Jedna z form ma dwie wkładki dodatkowe na różne długości. Druga jedną dodatkową wkładkę, tak żeby z jednej formy można zrobić wersję prawą i lewą. Wideo są nagrane przez ślusarza narzędziowego podczas przygotowywania form do wysyłki. Zawsze klient po wysyłce form otrzymuje od nas wideo formy w środku, wideo z ciśnieniowego sprawdzania szczelności kanałów wodnych, wideo z testowania formy w każdym wariancie, wideo z pokazanymi parametrami wtrysku na wtryskarce podczas testów, końcowy projekt 3D detalu oraz formy wtryskowej zawierający wszystkie ewentualne zmiany, wideo oraz zdjęcia z załadowania form do kontenera. Dopiero po otrzymaniu całego zestawu plików klient płaci pozostałą wartość formy wtryskowej, mając pewność, że forma jest w drodze i widząc, czy wszystko jest zgodnie z ustaleniami. U nas nie kupuje się kota w worku. Transparentność jest dla nas najważniejsza.